O Boże, patrz! Ten idiota wysłał mi ten śmiertelny plik. Totalnie mu odbiło. Kto wysłał? Rudolf. Chyba nie udało mu się mnie poderwać i teraz chce mnie nastraszyć. I tak w to nie wierzę. Wyobraź sobie, że ja też to dostałam. Co znaczy też? On co, z desperacji przerzucił się na ciebie? Ej, wiesz może, co tu się dzieje? Nie wiem, Eli. Pewnie znowu nie mogą dogadać się o chłopaka.
Rudolf wszystkim wysłał w kontaktach śmiertelny plik.
Jak to? Mi nic od niego nie przyszło.
Zobacz sobie.
A co niby w nim jest śmiertelnego? Na okładce jakaś dziewczyna się uśmiecha. Skoro się uśmiecha, to znaczy, że jest dobra.
Nie otwieraj tego pliku za nic.
Dlaczego niby? Co w nim takiego? To przecież zwykła kolejna internetowa straszenka. Serio wierzycie, że jakiś filmik z internetu może was zabić? Uwaga dzieci, kto z was ostatnio widział Rudolfa? Wczoraj na lekcjach, wszyscy go widzieliśmy.
Ale do domu już nie wrócił.
I jak to nie wrócił? Przecież wysyła mi jakieś kolejne głupie pliki.
No, pokaż mi to. Jego rodzice szaleją ze strachu, a on, niech Bóg wybaczy,
rozsyła dziewczynom jakieś pliki. Co to za plik? Proszę.
Co? Oni przyjdą po mnie. Muszę rozesłać plik. Oni przyjdą po mnie.
Ej, co jej jest? Nie wiem, może coś jej się przypomniało z pracy?
Otworzyła ten plik. Koniec z nią.
Proszę pani, wszystko w porządku? Mogłaby mi pani zwrócić mój telefon?
Po co mi go dałaś? A proszę pani, a dlaczego pani rozesłała wszystkim ten sam plik co Rudolf?
O czym wy wszyscy mówicie? Ja nikomu nic nie wysyłałam. Nie rozumiem, o co chodzi. Muszę już iść. Ale przecież mamy lekcję. Na długo pani wychodzi? Lekcje są odwołane. Czekają już na mnie. Mega to dziwne. Nie żartuj. Nauczycielka wysłała mi to samo, co Rudolf. Może jednak trzeba to otworzyć.
Otwieraj, jeśli życie ci niemiłe.
A wiecie co? Otworzę. Żebyście zobaczyły, że to totalna bzdura. Mnie takie rzeczy nie ruszają. Niemożliwe. I co tam było? No mów. Mi też powiedz, bo ja sama się boję otwierać. O czym wy gadacie, nieudacznicy? Spadam stąd. Już na mnie czekają. Hej, Nancy, idę z tobą. Nie możesz iść ze mną. Odczep się, Sandro. Ale przecież jesteśmy przyjaciółkami. Lidia, ty w ogóle rozumiesz, co tu się dzieje?
Chodźcie, wszystko wam wyjaśnię. Teraz po internecie krąży śmiertelny plik. Kto je otworzy, skazuje się na śmierć. Mówią, że po tych, którzy obejrzeli ten plik, ktoś przychodzi i znika się bez śladu.
Co się z nimi dzieje?
Nie wiadomo. Nikt jeszcze nie wrócił, żeby opowiedzieć, co tam jest.
Chcesz mi powiedzieć, że nauczycielki Nancy już nigdy nie zobaczymy?
Dokładnie.
Hej, Nancy, dokąd ty idziesz? Dlaczego nic nie mówisz?
A to jeszcze kto? Poczekaj, Mimi. Rudolf jest też twoim przyjacielem, ale nie wysłał ci tego pliku. I chyba od nauczycielki nic nie dostałaś, prawda?
No dobra, sprawdzę jeszcze raz. Patrz, przewijam przy tobie. Naprawdę nic nie mam. Dziewczyny, patrzcie, Rudolf do mnie dzwoni na FaceTime'ie.
Odbieraj szybko.
Dziwne, ciemno u niego.
Nie otwieraj tego pliku, Mimi.
Słyszałyście to? Zapytaj, gdzie on jest.
Rozłączył się.
Mega dziwne. Dobra, ja lecę. Mama czeka na mnie na obiad. Mamo, jestem. Nie chcesz mi nic powiedzieć, córciu? Właściwie to tak. A ty skąd wiesz? Gdy robiłam obiad, zauważyłam, że twoja nauczycielka mi znowu coś wysłała. Opowiadaj. Co znowu narozrabiałaś? Mamo, nie. Nie, nie otwieraj tego. To zapewne twój semestralny raport. Wpakowałyśmy tyle pieniędzy z twoim ojcem w twoich korepetytorów, a ty dalej przynosisz truje. Mamo, przysięgam, to nie raport. Proszę cię, nie otwieraj tego pliku. Jasne, już ci wierzę. Boże, mamo, nie! Obiad jest na stole. Muszę iść. Już na mnie czekają. Nie, nie, nigdzie nie pójdziesz. Nie puszczę cię. Przepuść mnie. Nie mogę się spóźnić. Klucze mam ja. Zamknęłam drzwi. Nigdzie stąd nie wyjdziesz, dopóki mi nie powiesz, dokąd idziesz. Ona i tak mnie znajdzie. Kto ona? Mamo, dlaczego wysłałaś mi ten plik? Mamo? <gasps> Mamo, nie!
I co, ona tak po prostu wstała i skoczyła?
Tak. Odwróciłam tylko na chwilę wzrok na powiadomienie i zniknęła.
Sorry za głupie pytanie, Eli, ale ona zginęła?
Nie wiem. Do tej pory jej nie znaleźli. Dziewczyny, chyba widziałam tę osobę, która zabiera wszystkich, którzy otworzyli plik. Co? Jak ona wygląda? Jak ta uśmiechnięta dziewczyna z okładki pliku. To ona zabrała Nancy.
To znaczy, że wszystkich, których zabrała, mogą żyć?
Nie wiem. Czekaj. Przecież Rudolf do ciebie dzwonił. To znaczy, że żyje. I moja mama też może żyć.
I co mamy robić z tą informacją?
Musimy otworzyć ten plik.
Okej, otwieram.
Stój! Nie wszyscy. Musimy wybrać tylko jedną osobę, którą reszta popilnuje, żeby nigdzie nie uciekła. Skoro ta dziewczyna z pliku przychodzi do ludzi, to do nas niech też przyjdzie. Wy jesteście nienormalne.
To genialne, Eli!
I po co tu jestem?
Mimi mnie sama nie upilnuje. A waszym zadaniem dzisiaj będzie utrzymać mnie, kiedy otworzę ten plik.
To może po prostu cię zwiążemy.
Dobry pomysł, ale najpierw muszę otworzyć plik własnoręcznie. I miejcie świadomość tego, że może się nie udać i po prostu stracimy Elli. Nieważne. Jeśli jest szansa uratować mamę, to spróbuję.
Eli, jesteś gotowa?
Nie.
No to puszczaj.
Co? Na nagraniu ta dziewczyna idzie w moją stronę. Jakby zaraz miała wyskoczyć z telefonu. Mam nadzieję, że nie wyskoczy. Spokojnie. Zaraz po prostu pojawi się w tym mieszkaniu. Za jakieś 10 minut. Muszę iść.
Stój, Lidia, ja wiążę ręce, ty nogi.
Puśćcie mnie. Ja muszę iść. Ona na mnie czeka. Eli, skup się. Kim ona jest? Ona.
To jest prawdziwe.
Ja pierniczę.
Eli, nie oddam. Ej, zapalcie światło.
Trzymaj Eli, gdzie ona jest?
Nie ma jej.
Gdzie ja jestem? W zaświatach? Córeczko. Mamo, ty żyjesz? A może nie żyjesz? Och.
Wszyscy się tu nad tym zastanawiamy, uwierz mi.
Nancy? Też tu jesteś? Są tu wszyscy, którzy kiedykolwiek otworzyli ten śmiertelny plik.
O nie, Eli, gdzie ona ją zabrała?
I już nigdy się nie dowiemy. Eli wiedziała, na co się pisze.
Ty naprawdę jesteś bez serca. Nasza przyjaciółka zniknęła. Musimy coś zrobić.
Na przykład pójść do domu.
Nie, ty nigdzie nie pójdziesz. Musisz mi pomóc ustalić, gdzie trafiają wszyscy, którzy otworzyli ten plik.
Interesuję się rzeczami paranormalnymi, ale nie jestem jasnowidzem ani Bogiem. Co ja mam niby zrobić?
Rudolf do mnie dzwonił. To znaczy, że żyje. I to znaczy, że możemy coś z tym zrobić.
Poszukam dzisiaj informacji w internecie. A ty idź do domu i odpocznij. Jutro pogadamy.
Ale się cieszę, że was wszystkich tu widzę. Nawet ciebie, Nancy. Ja też. Przynajmniej nie umarłam sama. Trochę mniej przykro.
To jest raj czy piekło? Córeczko, wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś pomiędzy światami. Ani tu, ani tam. Sama nie wiem na razie, gdzie jesteśmy.
Ja nawet raz dozwoniłem się do Mimi, ale więcej razy się nie udało.
Czyli jest jakaś minimalna szansa, żeby się stąd wydostać.
Tylko teoretycznie. W praktyce to nie wiadomo, czego to zaświatowa psychopatka od nas chce. A tak ogólnie to bardzo mi przypomina jedną uczennicę naszej szkoły. Co? Kogo? Chyba nazywała się Karen. Od razu po studiach zaczęłam uczyć i usłyszałam, że w jej klasie była straszną ofiarą bullyingu.
Ona co? Zrobiła ze sobą... Ach, dlaczego nauczyciele się za mnie nie wstawili?
Nie wiem, ja nie znałam szczegółów i w ogóle nie uczyłam jej klasy.
Czyli ona nazywa się Karen. Ale co ma do tego ten plik i dlaczego mści się na ludziach?
Lidio, kolacja gotowa. Zjesz dzisiaj z nami?
Nie, tato. Nie mam ochoty i mam dużo pracy domowej, więc chcę pobyć sama. Skoro historia z plikiem zaczęła się od dawna, musieli o tym coś pisać na forum miasta. Nie to... Nie to... O! To ciekawe. W małym miasteczku na obrzeżach nikt nie lubił wspominać o szkole numer 15. Przecież to jest moja szkoła. Jej imię było Karen. Cicha, spokojna, oczy jak jesienne niebo. Nie pasowała ani do jej hałaśliwych grupek, ani do plotek, ani do mody. Najpierw się z niej nabijali, potem zaczęli nagrywać. Telefony w korytarzach, w przebieralniach, na lekcjach. A potem pojawiło się to nagranie. Zmusili Karen, żeby klęczała, krzyczała, przepraszała. Nie wiadomo nawet za co. Ktoś śmiał się za kamerą. Ktoś szeptał, nagraj bliżej, wrzucimy potem. A tydzień później Karen zniknęła. Nikt nie wiedział, sama uciekła, czy ktoś jej pomógł. Nagranie zniknęło, ale podobno ktoś zdążył zachować kopię. Rok później zaczęło się zaginięcie. Pierwszym był Oliver, ten, który nagrywał. Znaleziono go w pokoju, ekran włączony, nagranie na pauzie. Potem zniknęła Alice, ta, która śmiała się najgłośniej, a później kolejni i kolejni. I jeden z ocalałych powiedział drżącym głosem. Ona wychodzi z ekranu, najpierw jako odbicie, potem widać jej oczy i szepcze. Popatrz na mnie. Podobno nagranie znów krąży po sieci. Pojawia się losowo w polecanych, w głupich linkach. Kto kliknie play, nie może przestać oglądać. W 47 sekundzie ekran zaczyna się trząść. W 49 słychać jej oddech. A w 50 Karen wychodzi ci prosto naprzeciw. I wtedy nie da się wyłączyć już filmu, bo ona patrzy ci prosto w oczy. Czyli ona mści się na wszystkich, którzy patrzyli na jej cierpienie i nic nie zrobili. Zabiera każdego, kto otworzy plik.
Hej, Mimi, wyobraź sobie, Nancy dziś wysłała mi wiadomość. Oddzwoń. Dzwonię, a numer nieaktywny. Chyba to jakiś błąd, ale trochę to creepy, nie?
Rudolf też do mnie dzwonił. Wierzę, że oni żyją, tylko gdzieś utknęli. Jak ich stamtąd wyciągnąć?
Czegoś się dowiedziałam.
Dzięki wielkim pajączkom! Odkryłaś, jak uratować Eli?
Nie, dowiedziałam się tylko, że ta dziewczyna z nagrania to Karen. I że wszystko zaczęło się od nagrania. Każdy, kto otworzy plik, znika, a nagranie rozsyła się dalej.
Boże, jak to zatrzymać?
To klątwa stworzona z ogromnej krzywdy i nienawiści. Mści się, ale nagranie żyje dalej.
Może jak usuniemy ten plik, to ona się uspokoi i odda naszych przyjaciół?
Nie ma szans. Internet niczego nie zapomina. Ale można spróbować go zablokować. A co, ty masz jakieś kontakty? Ja nie, ale tata Nancy to już inna sprawa.
Gdybym tylko żyła, poprosiłabym tatusia o pomoc z tym przeklętym nagraniem. On ma znajomych, którzy by to ogarnęli.
Rudolf dał radę zadzwonić do Mimi. Może i tobie się uda, Nancy.
To wszystko na nic. Nic nie działa.
A Karen tu w ogóle się pojawia? Da się z nią jakoś pogadać? Ja osobiście nie widziałam jej. Ile tu jesteśmy? Przychodzą tu tylko kolejne osoby. Chyba jesteśmy. Na forum piszą, że została pochowana tutaj.
To chyba to miejsce. To zdjęcie wygląda jak ona. Karen, proszę, zwróć nam Elli. Jeśli chcesz, możesz zabrać Lidię.
Słucham? Poczekaj, Sandra dzwoni. Halo? Lidia, tata Nancy zgodził się pomóc. Dzisiaj w nocy spróbuję zablokować plik wszędzie, gdzie on jest. Wow, naprawdę są nieźli ci znajomi. No dobra, miejmy nadzieję, że coś się z tego uda.
I jak? Zablokują plik?
Spróbują.
Super! Karen, słyszałaś? Niedługo ten plik usuną. My pomogliśmy tobie, a ty pomóż nam. Tak nam przykro, że cię to spotkało.
Głupia, przecież ona cię nie słyszy. No dobra, chyba przyszła już pora się pogodzić, że w tym czerwonym czyśćcu spędzimy chyba razem całą wieczność.
Fuj, to prawdziwe piekło siedzieć tu wieki z wami. Tu nawet nie ma nic do roboty.
Ty możesz być trochę ciszej? My też nie jesteśmy tym zachwyceni. Jestem pewna, że moja dziewczyna coś wymyślą.
O, dziękuję, Elli. Naprawdę dziękuję. Teraz już naprawdę nie ma na co liczyć. Co one potrafią? Lepiej, żeby ta Karen tu weszła. Ja bym ją wtedy...
Cicho, Nancy! Chcesz stracić jedyną szansę na ratunek?
Jakby ona w ogóle była. Dobranoc, Lidia. Mam nadzieję, że nam się uda.
Ty wiesz, że tak naprawdę nie musieliśmy tu nocować u Eli.
Jeśli wróci, ktoś musi na nią czekać.
Tak szczerze, jesteś świetną przyjaciółką, Mimi.
<laughs> Ucz się.
Co? Co? Pliku już nie ma?
Patrzcie, patrzcie, to potwór. Niech ona tylko spróbuje te podejść. Karen, bardzo cię współczujemy. My nie chcemy zrobić ci krzywdy. Ha? To wyjście? O, co tam za hałas? Mamo, wróciłyśmy do domu. Boże, córciu, aż nie wierzę, że jesteśmy w domu.
Eli?